Siemandero, z tej strony Darmusak i oczywiście witam Was w World of Tanks. Dzisiaj 1 listopada, w związku z tym rozegram bitewkę tym oto złowrogim Nergalem, tak powiedzmy. Nie ukrywam, że po długich znojach, bólach i bitwach spędzonych w trybie Ostatni Bastion udało mi się uzbierać odpowiednią liczbę tych kluczy deszyfrujących, żeby wreszcie zawitał on u mnie w garażu. Czy było warto? Na ten moment powiem nie. Rozegrałem nim chyba z 5 bitewek i niestety no te 5 bitewek no były tragiczne. Były tragiczne, bo albo nie nadążałem za akcją, albo i nie robiłem nic, albo jak starałem się gdzieś tam jechać w pierwszym rzędzie, w pierwszej linii, no to dosyć szybko ginąłem i też w sumie nie robiłem nic. Więc sytuacja patowa tak naprawdę. Takie moje pierwsze spostrzeżenia co do tego pojazdu to tak, jeśli chodzi o wykrywanie, to jest tragedia. Nawet w ogóle, no nie wiem, to by trzeba było chyba, nie wiem, jakieś naprawdę, żeby cokolwiek wykrywać, to dać zupełnie inne wyposażenie, inne perki, ale wtedy tracimy jakby no, na innych elementach, które też są niestety kiepskie. Maskowania to już nawet tutaj nie będę nic na ten temat mówił, bo jest też tragicznie. Mobilność też jest tragedia, słuchajcie, ja tutaj mam zamontowaną turbosprężarkę, a i tak po mapach przemieszczam się z prędkością maksymalnie. Zjechałem z takiej ostrej górki, to dało mi 31 km na godzinę, więc no masakra, po prostu masakra z górki. A normalnie po płaskim to tak myślę 26, 27 chyba, coś koło tego, więc jakakolwiek próba zmiany pozycji, miejsca, przejechania z flanki na flankę, to jest po prostu mega, mega strata czasu, więc to jest dramat. Chciałem na początku dać tutaj mu troszkę więcej życia, no ale niestety odbyłoby się to kosztem celowania albo prędkości przeładowania, albo jeszcze gorszej mobilności, więc stwierdziłem, że na razie mu tego nie będę dawał. I jeśli chodzi właśnie o teraz celowanie, przy tych ustawieniach, które tutaj mam, wychodzi mi 0,34. Jest to dobra wartość, natomiast ona mi się nie przekłada na strzały w bitwie. Jakoś te pociski, nawet jak strzelam z dosyć bliskiej odległości, to niestety latają trochę inaczej niż bym chciał. Sam pojazd wygląda dość ciekawie, na pewno nietypowo, zwłaszcza tutaj ta przednia część.
takie wielkie gąsienice. No, sam kamuflaż, sam jakby tutaj sama wizualizacja czołgu może budzić ciekawość, nie powiem, że nie. No nie wygląda tragicznie, tak? Wygląda tak, no tak jak właśnie z tego trybu, no taki piekielny pojazd. Dobra, słuchajcie, rozegrajmy bitwy i zobaczymy, co tam uda się tam zdziałać. No dobrze, co my tu mamy, słuchajcie? Mamy linię Zygfryda, bitwa w trybie standardowym, losowanie na ósemki. No dobra. No tak, jedziemy w miasto, no bo przecież na otwarte nie pojedziemy, bo nie będziemy się tam ścigać z Evenem, Lynxem albo jakimś innym jeszcze bleskiem. Dlatego jedziemy w miasto i spróbuję tutaj trochę wykorzystać może tą moją wieżę. Teoretycznie powinna coś tam odbijać, więc zobaczymy. No chyba że mnie tutaj ktoś oczywiście wyprzedzi i zajmie miejscóweczkę, którą sobie wymyśliłem. Tam już lajciki, widzę, się zaczynają ganiać. No panowie chyba tutaj jadą w moją miejscówkę, więc tak, Kaliban tutaj właśnie zajął doborowe miejsce. Nie będę chciał cię tu blokować, absolutnie nic z tych rzeczy, tylko muszę sobie jakoś tak tutaj koło ciebie, rozumiesz? O, tak sobie stanąć, nie? O. Kto tam do niego tak nawalał? Jestem ciekaw. Nie bardzo wiem, co ten Chieftain tu kurna robi. Tak sobie tu po prostu przyjechał. No i co? Tutaj już się nikt nie pojawi? No chyba niemożliwe. Hello, I am waiting for you. Aha, on tutaj wjechał do środka. Korci mnie, żeby tu mu kurna, żeby mu taką niespodziankę zrobić. Ten Isu tu się tak wysforował. Dobra, teraz tak, tam jest ten gostek. No dobrze, spróbujemy tu się przemieścić trochę. Czy to dobry pomysł? Jeszcze nie wiem. Nie zrobię szybkiej akcji, bo potem mogę nie zdążyć się wycofać, ale spróbuję tu przejechać.
I zobaczymy, czy dzięki temu coś mi się tu uda zdziałać. Ten strzelił był. Aj kurde, niedobrze, niedobrze, niedobrze. No ta, jeszcze arta, pewnie. Dobra, udało mi się schować. No, nie mogę się tam wychylać, bo za dużo tu osób na mnie czyha. Jeszcze arciocha, żeby tu do mnie strzelała. To już lekka przesada jest. Dobra, zniknijmy może. Ten widzę tam objeżdża. No to może mu zrobimy tutaj małą niespodziewajkę. Tylko byłoby fajnie, jakbyś się... Kurde, no mi wyspotowało coś. O te... Ty się tutaj przypałętałeś. No, ten tutaj, kurczę. Dziubasek. Czy ja tu dobrze widzę, że tu jest dziura? Kurna, nie przebiłem cię. No patrzcie, nie przebiję go. Może w boczek chociaż? Tam było też SU. Więc nie mam się co pchać pod to SU. Dobra, ten się tu pojawił. Tam widzę, troszkę się robi niebezpiecznie. No przecież ja nigdzie nie atakuję, gościu. Ja się tu kurna teraz modlę, żeby mi tam nie wyjechał. Dobra, tego zlikwidowali.
We're done for. Everyone get out.
Te. No, zrobiłem to inteligentnie. Oj, bardzo. No dobrze, jesteśmy z powrotem w garażu. No i zobaczmy, co też mi ta bitwa przyniosła. Strzelec pancerny. Strzelec wyborowy. No i ogień skuteczny. To są trzy rzeczy, które tutaj mi wpadły. Zobaczmy, jak to w ogóle wypadło na tle drużyny. 1805 uszkodzeń, jeden pojazd zniszczony, daje to trzecie miejsce. No i jakby tyle w temacie. Bitwa zakończona porażką, zarobione 36 tysięcy.
Jeszcze tutaj bitwa trwała prawie 10 minut, więc jedna z dłuższych bitew, jedna z bardziej wyrównanych, no ale niestety jest poracha. Tutaj jakby jeśli chodzi o uszkodzenia, widzę, że się od dłuższego czasu niewiele zmienia. Zobaczcie, tylko 3, 4, 5, 6 pojazdów zrobiło powyżej 1000, reszta niestety poniżej. W drużynie przeciwnej no w sumie niewiele lepiej bym powiedział. Więc tak to wygląda, ale i tak słuchajcie, ta bitwa była jedną z ciekawszych, bo przynajmniej dłużej trwała niż zazwyczaj te moje bitwy trwają. Dobra, idźmy do bitwy numer 2. No dobrze, a tym razem tutaj mamy tak, mapkę Miasto Duchów. Bitwa w trybie szturmu, więc trzeba tutaj będzie się bronić. No i mamy losowanie na ósemki. No i cóż, no tak jak poprzednio, myślę, że sprawa jest jasna i klarowna. Trzeba jechać w zabudowania. Nie ma się co pchać gdzieś tam na otwarte pola. Nie wiem, co ty, gościu, w T53 robisz, ale no właśnie, wystarczy zmienić kierunek i tyle. Nie trzeba się wpychać koniecznie jakoś tak. Co ciekawe, myślałem, że on tu raczej mnie wyprzedzi. A on jedzie jeszcze wolniej ode mnie. Ewidentnie stokowy. Ewidentnie. To nawet po wieży widać. No dobra. Podjeżdżamy, podjeżdżamy. Zobaczmy, czy coś tu będzie widać. Na razie żaróweczka. Zobaczmy, co słychać z tej strony. O, ciekawostka. Ciekawostka.
Tam tygrys mnie próbował trafić. No tutaj się nie ma tak co za bardzo wychylać pod tą ilość dział. Ten się tutaj cofnął. Dobrze. Coś tam weszło. No nie puszczę cię, chłopaku. No co ty, nie ma takiej opcji. No uwaga. O! Jestem w szoku, że to weszło. Dobra, trzeba teraz od tej strony podjechać na spokojnie. I tutaj będziemy polować na tego Kari. Tu mam żaróweczki, tak się domyśliłem. Tutaj weszło. Ten tu już raczej mi ucieknie, ten mi też chociaż może nie. Kari jest tam, ten jest tam. No teraz to już tylko, że tak powiem, pędzę, żeby jeszcze z jakiś jeden strzał gdzieś wsadzić. O ile można powiedzieć, że pędzę. Tak, żeby chociaż jeszcze troszkę tych uszkodzeń zyskać. No bitwa jednostronna, 13 do 4, więc nie ma się co tu chwalić tak naprawdę. No i tutaj już Kari zginie. Tak jest. No dobra, idziemy do garażu. No dobrze, a tym razem no mamy troszkę więcej, bo tutaj mamy, proszę, trzecią klasę. Strzelec wyborowy, strzelec pancerny, ogień skuteczny. Także można tak powiedzieć. Zobaczmy, jak to wypadło na tle drużyny. Tym razem troszkę gorzej. 1915 to są moje uszkodzenia. Daje mi to piątą lokatę. Dwa pojazdy zniszczone. Kasiorka 51 zarobione, także nie jest źle. No tym razem bitwa była dosyć szybka, 5 minut i po temacie.
Jeśli chodzi o uszkodzenia, to jest ciekawe, zobaczcie, ta drużyna, która wygrywa w danym momencie, tych uszkodzeń powyżej 1000 robi troszkę więcej, tak? Więcej niż połowa tam graczy. Natomiast zobaczcie, w drużynie przeciwnej tylko 4 pojazdy zrobiły powyżej 1000, reszta poniżej. To jest, no nie wiem, mi się wydaje, że nie było tak kiedyś. Naprawdę mam takie wrażenie, że kiedyś tak nie było. No ale cóż, to tylko może moje odczucia. Nie wiem. Także słuchajcie, no ci co zrobili, no to sobie pograją, będą mieli własną opinię, własne zdanie. Ci co nie zrobili tego czołgu, albo nie zdążą go zrobić, tak? No bo jeszcze tam chwila czasu chyba jest, z tego co mi się tutaj wydaje. Wejdźmy sobie w ten tryb. Zobaczmy, bo to chyba, no tak, chyba jeszcze można chwilkę porobić. Do kiedy to jest? Tu będzie coś. Patrzę, patrzę, ale kurde nie widzę. Dobra, nie wiem, słuchajcie. W każdym razie, wracając jakby do mojej myśli przewodniej, ci, którym nie uda się tego czołgu zrobić, to myślę, że nie mają czego żałować. No, ja wiem, że to jest teoretycznie darmowy czołg i można byłoby za darmo go mieć, no bo coś tam w bitwie robi, coś tam zarabia i tak dalej, ale nawet naprawdę powiem szczerze, drzewkowe niszczyciele dają więcej fanu z gry chyba aniżeli ten. Jakoś tak nie czuję go. Może za mało bitew rozegrałem, jeszcze się nie wczułem, ale nie sądzę, żeby to był jakiś mój ulubiony czołg. Także chyba naprawdę nie macie co żałować ci, co go nie będą mieli. A ci, co mają, to myślę, że też szybko pójdzie w zapomnienie. Dobra, z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.